Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie, chyba szóstym czy siódmym. Nie, dzisiaj szósty będzie, jak ja wstawię go, a wczoraj siódmym, bo jutro będzie siódmy. <laughs> Tak jak widzicie, jestem na dworzu, bo ja do fryzjera, jak dobrze pamiętacie. Zbliża się godzina 9. Ja już wyszłam do fryzjera, nie mam daleko, bo dosłownie może za jakieś 20 minut od domu. Więc super. Nie śpię od 5. <laughs> Mam mała, jak zazwyczaj. Budzi się na jedzenie o 5, 6 i idzie spać. To tak teraz postanowiła, że będzie miała trudności z zasnięciem, ale zjadła trochę, ała, pielucha została zmieniona. No i włączyłam jej karuzelę, bo nie chciała zasnąć, ale ziewała już. Więc włączyłam jej karuzelę, włożyłam smoczek i zasnęła. I w tym czasie zjadłam bułkę na śniadanie, po prostu kajzerkę. Kawę wypiłam, no tak jak widzicie, pomalowałam. Bartek został właśnie teraz z małą. I zobaczymy, ile mi zajmą tego fryzjera. Liczę na to, że tak do 3 godzin będę, albo mniej, nie dłużej. No bo wtedy będzie mała ze mną, a boję się, że ewentualnie suszarka ją obudzi. W co wątpię, <laughs> w jakimś stopniu troszeczkę. Albo po prostu będzie marudzić i nie będzie chciała iść spać. Po prostu spać, będzie marudziła, będzie chciała jeść, mi będzie ciężko jej podać jedzenie, no bo będę na fotelu fryzjerskim, prawda? Więc no. <clears throat> Co do koloru włosów. Oła. To wtedy była mowa o czerwonym. Ale szczerze, nie wiem. Nie wiem, czy nie chcę jakiegoś naturalnego koloru. I tak się zastanawiałam nad rudym.
Może jaśniejszym od moich końcówek, bo można stwierdzić, że ja końcówki aktualnie mam rude i mi się to po prostu podoba, bo nie miałam rudych, długich włosów. Miałam krótkie, miałam długie blond, krótkie blond, długie brązowe, krótkie brązowe. Takie średniawo, średnie takie ciemne <laughs> i krótkie ciemne, ale rudych, długich nie miałam. Tak samo czerwone miałam długie i krótkie. Różowych nie miałam jedynie. Jakoś tak na całych włosach, tylko na końcówkach. Ale to może kiedyś się zrobi. Więc się tak zastanawiałam nad rudym. Ale nie wiem, czy cokolwiek z tych włosów wyjdzie, bo one są tak pomieszane kolorystycznie, że to po prostu jakaś masakra. I ja nie wiem, czy ta fryzjerka będzie mogła uzyskać to, co bym chciała. Dlatego wam teraz nie mówię, mówię po prostu rudy, ale nie mówię wam jaki odcień, ciemny, jasny, czy coś, plus cięcie wam nie mówię, bo to też będzie cięcie. <laughs> Którego też troszkę się boję, ale mam wrażenie, że będę dobrze się w nim czuła. Dobra, to ja idę. Już jestem na głównej drodze, więc zostało może z 5 minut, z 7, 8, max 10. Tym moim krokiem, bo założyłam buty na obcasie. Więc dobra, idę. Jestem już po fryzjerze. I tak jak możecie widzieć po moim nosie na przykład, po tym, że nie mam makijażu, to nie jestem zadowolona. Jeszcze bateria mi pada. Postawię was pod światło, żebyście lepiej widzieli. Znaczy tak, kolor przyzwyczaję się do niego, ale do długości moich włosów niestety już nie. Po prostu. Nie, bo to sama obcinałam sobie włosy w domu na prosto. I po prostu nie wyszło. I chciałam, żeby tylko wyrównać je do tej długości. Miałam te włosy gdzieś dotąd. I tylko prosiłam, żeby je wyrównać.
Aktualnie moje włosy są dotąd. I nie podoba mi się to. Ja wiem, że to tylko włosy i odrosną, ale zapuszczałam je rok. Lepiej się czułam w długich włosach, nie w takich krótkich. Ostatnio po prostu wszystko idzie nie tak, jakbym chciała w moim wyglądzie, po prostu. Waga mi się nie podoba. Nie podoba mi się to, że ważę tyle, ile ważę. Nie podoba mi się sobie z wyglądu. Ta czerwona farba nie wyszła tak, jakbym chciała. I teraz znowu włosy nie wyszły tak, jakbym chciała. Po prostu nie czuję się ze sobą dobrze. Kolor bym przeżyła. Takie, no dobra, no inaczej się nie dało, okej. Ale może to długości, no nie przeżyję, no. Po prostu nie chciałam takich krótkich włosów. Nie wiem, ile mi zostało obcięte, może z 5 centymetrów albo więcej. Prosiłam tylko o wyrównanie tych włosów. Czyli co centymetr powinna nam być jakaś różnica, albo dwóch maksymalnie, ale nie aż tyle. Ja wiem, że miałam te końcówki zniszczone. Ja wiem, że niektórzy teraz będą mu pisać albo mówić, o Boże, popłakałaś się przez włosy, przecież odrosną. Ale osoba, która ma trudności z zapuszczaniem i jej włosy wolniej rosną, wie, co czuję po prostu. W poprzednim roku też obcięłam włosy. Wtedy je cieniowałam i zrozumiałam, że no dobra, może tyle trzeba obciąć. Tyle się po prostu obcięło. Włosy też w tym roku miałam dotąd. Po roku zapuszczenia ich. Potem miałam je dotąd, czyli taka sama długość jak teraz. Tylko że wtedy je cieniowałam, więc zrozumiałam, ale i tak było mi po prostu za krótko w tych włosach. A teraz po prostu nie chciałam, nie miałam cieniowania, ja tylko po prostu poprosiłam, żeby obciąć je na prosto. A na prosto już praktycznie były tylko tam centymetr lub dwa, żeby je tylko wyrównać. Naprawdę liczyłam, że jakkolwiek będę wyglądać. Została mi też obcięta grzywka. Mam wrażenie, że jak myję grzywka, to będzie już okej. Może do długości włosów też się przyzwyczaję, będą falowane. Tak jak moje naturalne, a nie na prosto, na małe nałożone jeszcze.
Na to liczę, że chociaż to mi poprawi po prostu jakkolwiek samoocenę. Ale aktualnie po prostu jest poniżej zera. Bo włosy to była jedyna rzecz, którą mogę zmienić. Mogłam zmienić. A wagi tak szybko nie zrzucę po prostu. A i tak nie wyglądam dobrze, tak jakbym chciała. No dobra, przestaję płakać. Przynajmniej na ten moment. Zobaczymy, ile wytrzymam. Związałam włosy, bo tak się lepiej czuję. Po prostu. Tu mam zrobione odrosty, ale pani położyła na mocniejszy, ciemny kolor brązowy. Dosłownie to byłby już czarny. A i tak nie wiem, czy będziecie to widzieć, czy nie. Ale i tak czerwony przebija. Ciężko było z niego zejść. I niby się właśnie cieszę, że jakkolwiek wyglądam, że ten kolor jest jakikolwiek jednolity po prostu. No ale nie jest to też, co chciałam. Chciałam o wiele jaśniejszy kolor i jak miałam na końcówkach, te rude końcówki, które miałam po tym czerwonym tutaj, to miał idealny odcień właśnie tego, odcień po prostu taki, jak chciałam na całych włosach. Po prostu. I może za miesiąc, nie wiem, nie wiem, czy chcę ryzykować moją kondycją moich włosów bardziej, ale chciałabym przed urodzinami, żeby były jaśniejsze. Po prostu. Przed urodzinami w sensie imprezą urodzinową. Bo w tym miesiącu pod koniec to chyba jednak nie uda mi się to. Więc ja teraz pokażę tutaj zdjęcie przed wejściem do salonu i jak miałam włosy zrobione, więc naprawdę powinnam się cieszyć, że wyglądam tak, jak wyglądam mimo wszystko, ale no długości nie przeboleję, bo nad tym można było zapanować i nie obcinać po prostu aż tyle. Bo kolor, ja wiem, że pani próbowała wszystkiego. Ona dekoloryzację dała. Po prostu dekoloryzację i jeszcze coś nałożyła. I ta czerwień nadal przebijała. Nadal była. Po dekoloryzacji praktycznie nic się nie zmieniło w tej czerwieni. Więc no.
Na pocieszenie, taka zapłakana, zaryczana. Otworzę kalendarze. Mama jest aktualnie na dole u babci. Jest taki zajebisty prezent na Mikołajki, nie? Jeszcze muszę dopłacić 50 zł, bo nie miałam. Szóstka jest mała, więc pewnie mogą być kulki, bo chyba były kulki zawsze. A nie. No ja to też to lubię. To. I tu mam akurat nożyczki. Niby otworzyła z włosami kalendarz, ale potem musiałabym 2 dni czekać, więc jest takie dobre. Niech będzie szóstka, szóstka, where? Tutaj. Czy coś znajdę? Uuu. Nie wiem, czy wy to zauważycie, ale tutaj są aż 3. Ale wezmę to srebrne, co tutaj się kryje. Resztę przepcham. Nie wiem gdzie. Uznajmy, że w tym okienku były takie kolczyki. Ładne są, podobają mi się. A w ogóle zapomniałam nałożyć kolczyki. Gdzie? Chyba w łazience je zostawiam. Ale ładne. Mam tego typu srebrne, tylko o wiele dłuższe, a tu mam złote, więc spoczko. I to tak naprawdę tyle. Coś pewnie jeszcze wam pewnie ponagrywam, chociaż nie wiem co. Bo dzisiaj nic się takiego nie dzieje. Wczoraj nie wyjęłam tego, jak to się nazywa. Nie powiesiłam tych ozdób świątecznych. Boże, wiecie, o co chodzi. Tych pomarańczy. On jest w piekarniku, więc może to dzisiaj zrobię. Jeżeli mama mi pozwoli, bo teraz aktualnie jest na dole, ale zobaczymy, na jak długo będzie spokojny i tak dalej, więc taki update włosowy, musiałam się wyżalić, wygadać po prostu z tego, co mnie boli. No. Niby okej, niby nie, nie wiem. Dobra. Odezwę się do was później.
Here comes the jolly season again with the sleigh bells and choirs singing.
But I hear no church bells ringing out for me. This year I've been nothing but good, Santa Claus. I hope you see. And put some big fat golden stars in your book for me. Tell me, Santa, it's Christmas all about love. In that case, can I have the one that I've been dreaming of? Tell me, Santa, it's Christmas about love. It's the only thing on my wish list. Got someone special to kiss. People of today need the latest stuff to even start to believe that someone. Can we please agree that's the someone, you and me? And I think I've got more than enough just by walking around being me. And I'm sure Santa Claus can see and make you mine. Tell me, Santa, it's Christmas all about love. In that case, can I have the one
Karmimy się. O, ja was oddalę. Karmimy się i tutaj sesja zdjęciowa <laughs> jest. Więc wpadajcie na Instagrama, bo pierwsze zdjęcie dzisiaj, czyli wczoraj, dla was się pojawiło. Takie prawdopodobnie w tym ubranku. Bo są w końcu Mikołajki, a to różowe, które tam jest, czy które wam wczoraj pokazywałam, no to to jest prezent na Mikołajki dla małej, bo ona jeszcze go nie widziała. Dzisiaj będzie pierwszy raz. Nie wiem, czy w ogóle jestem ostra. Mam wrażenie, że nie byłam ostra.
I've been dreaming of? Tell me, Santa, it's Christmas about love. It's the only thing on my wish list now. Tell me, Santa.
No i zobaczycie, co właśnie zrobiłam. Tu. A tutaj leży moja zbrodnia. Spaliłam termofor.
Masakra po prostu. Po prostu przez tą głupią mikrofalówkę. Nie potrafię się normalnie ustawić. Natomiast na 30 sekund to mi kurde skoczyło 3 minuty i 30 sekund. A ustawiałam 30. A, to jest od termometru. Bartek teraz siedzi w pokoju z małą, tam jest otwarte okno. Tutaj jeden wiatrak, tam drugi do okna i tu jedyne nasze okno. Dlatego teraz by nam się naprawdę tutaj przydało tu okno mieć. Masakra po prostu. Jestem na siebie po prostu zła. Że przez moją jakby nieuwagę w jakimś stopniu, no bo Bartek kazał mi przynieść termometr, no to przyniosłam, a potem totalnie zapomniałam o tym, że mam włączony tutaj termofor i poszłam po picie, wyniosłam kota i to tak 2 minuty się ten... I jeszcze trochę po prostu pewnie tragedia murowana, czyli palenie się wszystkiego, nie? No ale nie powinno to mieć w ogóle miejsca. Nie powinno się to tak sfajczyć i w ogóle nie powinno się to fajczyć. No ale to moja nieuwaga, moja głupota. No trudno. Podejrzewam u Aurory kolki, dlatego wyciągnęłam ten termofor i chciałam go podgrzać drugi raz dzisiaj, żeby bardziej podgrzany był troszeczkę, bo nie do końca się podgrzał. I o tak, straciłam mój termofor. Zamówię sobie drugi w następnym miesiącu na przykład. O. A ja już się z wami na dzisiaj pożegnam. Jest 22:30 i ja już mam dzisiaj dość dzisiejszego dnia. Małą nie mogłam uspokoić praktycznie. Ciężko z nią było przez te kilka godzin, więc nie polecam. Dzisiaj idę spać. Znaczy, spać. Pewnie jeszcze trochę posiedzę. Więc ja pewnie jeszcze trochę posiedzę. Spróbujemy tutaj to wywietrzyć wszystko. Ale naprawdę tutaj by się przydało okno. W kuchni szczególnie. A ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ten vlog nie był jakiś super pozytywny.
No. <laughs> A jeżeli tak, zostawię łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze, no i pamiętajcie, że czasami nieuwaga rodziców jest możliwa. Po prostu, szczególnie w ferworze latania w tej i we w te, między dziećmi, między dzieckiem jakimś, czy po prostu latania po wszystko wokół. Po prostu późna godzina i roztargnienie w ten sposób działa. Do jutra.